Cześć wszystkim. Dzisiaj dopadła mnie przypadłość sondy Lambda w Audi A cztery B osiem dwa zero T D I sto trzydzieści sześć koni. Błąd przez jakiś czas usuwałem, no ale cyklicznie on tutaj się pojawiał i jest to błąd, y, zbyt, y, bogatej mieszanki. Y, on ma oznaczenie, y, dwa jeden dziewięć sześć. No i to jest błąd sondy Lambda przed katalizatorem. Katalizatorem, przed D P F-em. Y, no i co? Zaczynamy od ściągnięcia tutaj pokrywy. Sondę już odkręciłem. Ona siedzi tam. Spryskałem W D czterdzieści oczywiście, jakby nie było. Zostawiłem na dwadzieścia minut za pomocą klucza do, y, sond Lambda. Tak on wygląda. Odkręciłem sondę. Dosyć mocno się działa, ale wiadomo, siłą wszystko da radę. Stara sonda jest w takim stanie, że wam pokazuję. Ona jest trochę przykopcona. No tak, przebieg robi swoje. Ja mam sto dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące przebiegu. A tak, tak niby co dwieście pięćdziesiąt tysięcy powinno się wymieniać sondę Lambda, nie? No, nową zakupiłem. Yy, tańszą. Tu jest numery do niej. No, takie w zestawie dostajemy trytki, jakieś tutaj zaczepy. O, yy, po numerach ta sama sonda kosztowała pięćset złotych, ja ją dostałem za dwieście siedemdziesiąt złotych. Mankament jest jeden tylko taki, że przewodzik mamy tutaj dłuższy, ale to bez problemu go poukładamy tutaj. Dobra, zaraz wam się odezwę, jak tutaj poukładam, pokażę, jak to wyszło. No i patrzcie, w taki sposób to ułożyłem. Ten nic nie stuka, nic nie będzie tutaj dolegać, nie ma problemu. Tutaj użyłem specjalnej takiej wymówki, trytką leciutko złapałem, tu ułożyłem przewodzik. No i co? Pozostaje nam się cieszyć dalej bezawaryjną jazdą. Zobaczymy, czy spalanie spadnie. Zapraszam do subskrypcji i do polubienia mojego kanału. No i dzięki. Do następnego. Hej!